Cześć! Przerwa od tematów związanych z second handami okazała się znacznie dłuższa niż początkowo planowałam, bo ostatnie wideo pojawiło się też grubo ponad rok temu, więc tak dla przypomnienia, w zeszłym roku rozpoczęłam taką serię, w zasadzie miała być to seria, e, seria filmów związanych z second handami. Pierwsze nakręciliśmy w Katowicach, dotyczyło moich ulubionych katowickich second handów, drugie nakręciliśmy w Paryżu, a trzecie dotyczyło second handów online, generalnie jak robić zakupy vintage w sieci. I tak naprawdę ta seria miała być kontynuowana w różnych innych miastach Polski, czy też nawet Europy, ale ciąża sprawiła, że wiele planów odeszło na dalszy plan i dopiero powoli wracam do ich realizacji. Ale żeby ta przerwa nie trwała jeszcze dłużej, pomyślałam, że fajnie byłoby ograć temat może mniej wymagająco, ale bardziej po domowemu, czyli popowiadałabym troszkę o moich ulubionych, różnych znaleziskach second handowych. W końcu chodzę do second handów tyle lat, że nazbierało się takich perełek. I pomyślałam, że rozpocznę tę serię na nowo od moich najlepszych znalezisk. Ale z racji, że jak już wspomniałam, już od, od lat chodzę do second handów i tych znalezisk jest naprawdę sporo, podzieliłam temat na dwie części. I dzisiejsze wideo będzie dotyczyło moich najlepszych znalezisk z wielką metką, tak to nazwę. Takie znaleziska najlepszych marek, projektantów domów mody. A drugie będzie dotyczyło może takich znalezisk nie z taką, powiedzmy, oszałamiającą metką, ale będą to rzeczy, które uwielbiam, z jakichś powodów po prostu są fajne, bo nie zawsze to, co z wielką metką, oznacza, że jest po prostu świetnym zakupem. Ok, to chyba wszystko, co chciałam powiedzieć na początku. Jeżeli coś przypomni mi się, to <laughs> będę kontynuować w trakcie, będę dopowiadać, a teraz rozpoczynamy od prezentacji moich najlepszych znalezisk ostatniego czasu. Pierwszą rzeczą, o której dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć, jest sweterek marki Acne. Być może ci, co, którzy oglądali wideo o katowickich second handach, pamiętają ten sweter i pamiętają, jak bardzo ucieszyłam się z tego znaleziska. Znalazłam go w second handzie Textile House i zapłaciłam za niego dwanaście złotych. I co ważne, nie był to pierwszy dzień dostawy, gdy znalazłam ten sweterek. Był to nawet dzień, gdy wszystko było przecenione za dw-, na dwanaście złotych, bo nawet pierwotnie widniała na nim cena dwadzieścia sześć złotych, a potem okazało się, że wszystko na wieszakach jest właśnie za dwanaście złotych. I właśnie przy okazji tego swetra chciałabym poruszyć jedną, jedną kwestię, bo często słyszy się, a danego dnia nie było dostawy, to nie idę do second handu, bo na pewno nic fajnego nie znajdę, bo wszystko już zostało wykupione. Moim zdaniem jest to bardzo błędne myślenie, bo osobiście znalazłam wiele razy coś fajnego, nawet gdzieś tam pod koniec, dzień przed nową dostawą, gdy wszystko było wyceniona na dwa złote. Przede wszystkim to nie jest tak, że jeżeli danego dnia jest dostawa, to już w inne dni na pewno nic nowego nie pojawia się na wieszakach. Absolutnie to tak nie jest. W większości second handów codziennie jest coś tam dokładane. Panie do wiesz- dokładają nowe wieszaki, bo już coś tam się sprzedało, żeby nie było takich, powiedzmy, prześwitów. Bardzo często właśnie jest tak, że w wielu second handach jest taka mniejsza dostawa któregoś tam dnia po takiej dużej dostawie. Poza tym to, że dla mnie ten sweter był świetnym znaleziskiem, nie oznacza, że dla innych osób, które go oglądały, również był aż tak cennym okazem. No prawdopodobnie nie, skoro znalazłam go ja i ja go dopiero kupiłam. Dlatego po prostu warto chodzić do second handów, nieważne czy tego dnia była nowa dostawa, czy, czy nie było jej, po prostu warto chodzić wtedy, kiedy mamy ochotę, bo nie ma gwarancji, że znajdziemy piękne rzeczy w dniu dostawy, a właśnie nawet można znaleźć coś pięknego, coś, co nas zachwyci gdzieś tam pomiędzy dostawami. Drugą rzeczą z dzisiejszej listy jest marynarka Calvin Klein. Taka troszkę bardziej oversize'owa, z mocniejszymi, tutaj bardziej zabudowanymi ramionami. Ja bardzo lubię takie, powiedzmy, marynarki w męskim stylu. Ta właśnie takim, w takim stylu jest, jest troszkę większym rozmiarze niż noszę na co dzień, więc ten efekt jest jeszcze bardziej spotęgowany. Jest to znalezisko stosunkowo młode w mojej, w mojej kolekcji, bo trafiło do mnie kilka miesięcy temu i zapłaciłam za tę marynarkę raptem pięć złotych, więc po prostu no, znalezisko na medal. Kolejna rzecz to również rzecz marki Acne, z tym, że tym razem jest to e, taka jedwabna bluzka, taki jedwabny półgolf, też z rękawami trzy czwarte. E, I znalazłam to, e, tę bluzkę w second handzie Hopla. Jest to second hand internetowy. Jak już wspominałam w wideo o second handach online, e, Hopla jest absolutną perełką w sieci, jeśli chodzi o vintage shopy. E, Oferuje naprawdę najlepsze marki, najlepsze jakościowo rzeczy. Są to może rzeczy troszkę bardziej wycenione, wyżej wycenione aniżeli w takich zwykłych second handach, ale naprawdę tam się znajduje absolutnie najlepsze marki i bardzo Wam polecam to miejsce i Wam ponownie <laughs> polecam obejrzeć mój, moje wideo o, o tych second handach online, bo opowiadam tam troszkę więcej na temat tego second handu oraz innych second handów online. Kolejną rzeczą jest również jedwabna bluzka, tym, ra- tym razem marki Valentino. Urzekło mnie w niej to, że ma takie bardzo urocze guziczki powlekane jedwabiem. Zresztą bardzo lubię ten motyw w ubraniach, gdy guziki są powlekane materiałem. Jakoś strasznie mi się to zawsze podoba. Z tyłu ma również taki fajny motyw, bo zamek błyskawiczny idzie od, od góry do dołu w zasadzie, więc również traktuję to jako element dekoracyjny.
Jest to bluzka bardzo uniwersalna, bo można ją nosić zarówno do jeansów, wtedy jest taki powiedzmy bardziej casualowy look, natomiast już z jakimiś spodniami garniturowymi, czy też ze spódnicą od razu mamy, tworzy to taki look bardziej wyjściowy, zatem jest to ubranie absolutnie uniwersalne. Nie, nie pamiętam dokładnie, w jakiej cenie była ta bluzka, ale zapewniam, że nic z tych rzeczy, które dzisiaj zobaczycie, nie przekracza jakiejś takiej ceny przyzwoitości <laughs> second-handowej. Są to ceny zwykłych second-handów. Myślę, że kiedyś poświęcę któryś z odcinków znaleziskom z takich typowych vintage shopów, gdzie już powiedzmy ceny są trochę wyższe, ale również asortyment jest bardzo wyselekcjonowany. I kolejna bluzka, którą być może kojarzycie z, second, z wideo o second-handach paryskich. Znalazłam ją w Paryżu i zapłaciłam za nią e, coś wtedy około dwudziestu złotych w przeliczeniu, bo to była oczywiście cena w euro. Jest to piękna bluzka, urocza, dziewczęca bluzka w groszki marki Karl Lagerfeld. Ma taką dla mnie wartość sentymentalną, bo traktuję ją jako e, znalezisko pamiątkowe i e, no, zawsze będę pamiętać, że, że znalazłam ją akurat w Paryżu podczas e, takiego vintage touru, bo nakręciliśmy właśnie wtedy filmik i pamiętam, jak bardzo cieszyłam się z tej, z tej rzeczy. No groszki to jest taki motyw, powiedzmy, też ponadczasowy, raz bardziej na czasie, raz mniej. Wydaje mi się, że teraz chwilowo jest może troszkę mniej na czasie, ale dajmy, jak, jak ją znajdowałam, to już prawie dwa lata temu, to był taki boom na groszki, więc byłam po prostu mega, mega happy, że ją znalazłam. I tak czy owak, groszki to jest, tak jak wspomniałam, ponadczasowy motyw i na pewno znowu będzie kiedyś czas, gdy będę nosić ją z mega chęcią. Kolejną rzeczą jest bluzka marki Celine. Taka e, szersza, o pudełkowym kroju. E, ja bardzo lubię nosić takie bluzki na przykład do leginsów. Wtedy góra jest bardziej, powiedzmy, taka szersza, a dół przylegający, zachowana równowaga. E, I to jest rzecz, za którą zapłaciłam czterdzieści złotych i znalazłam ją na Allegro. To jest, też wspominałam o tym sposobie znajdowania rzeczy z drugiej ręki właśnie w filmiku dotyczącym second handów online i kupowania vintage w sieci. Ja czasami, gdy nie mam czasu wychodzić na buszowanie takie stacjonarne, to przeglądam Allegro. Wykorzystuję filtry różne, czy to pod kątem materiału, rozmiaru, czy pod kątem marek i no, przeszukuję, czy coś fajnego pojawiło się na Allegro. Teraz, gdy też mam małego dzidziusia w domu, to niestety wyjścia do second handów nie są tak częste, jakbym chciała, więc e, gdy mam odrobinę czasu i mam ochotę na e, poszukiwania czegoś z drugiej ręki, to właśnie e, czasami zerkam na Allegro i tam e, możecie wierzyć lub nie, ale naprawdę kryją się czasami takie cuda i to naprawdę w dobrych cenach. Szczególnie polecam poszukiwania w ten sposób swetrów, bo na Allegro jest mnóstwo cudownych swetrów, naprawdę w dobrych cenach, kaszmiry i tak dalej w cenach do stu złotych to jest normalka, więc nie trzeba naprawdę wydawać grubej kasy w zwykłych sklepach, jeżeli kupić, chcecie kupić sweter kaszmirowy, bo wiadomo, w second handach również można znaleźć jeszcze za tańszą, za mniejsze kwoty, tam do dziesięciu złotych, zresztą tak jak wspominałam kiedyś, znalazłam sama za cztery złote kaszmirowy golf, więc na Allegro również można znaleźć, może nie za takie niskie ceny, ale tak czy owak niższe niż byśmy znaleźli w stacjonarnych, zwykłych sklepach takie nowe rzeczy, prawda? Kolejną rzeczą jest również sweter marki Acne i to również znalezisko ze second handu Hopla, więc jak już wspominałam wcześniej, naprawdę można znajdować tam, można znaleźć tam naprawdę genialne rzeczy najlepszych marek, więc serdecznie polecam ponownie, aby zaglądać do tego second handu, a sweterek po prostu jest to mega prosty sweter z takimi delikatnie zwężon-, zwężanymi rękawkami, szerszym dołem, w takim fajnym kolorze ciemnej, butelkowej zieleni. Przedostatnią rzeczą z dzisiejszego zestawienia są spodnie. Jedyne spodnie w tym zestawieniu, bo skupiłam się tylko na, wcześniej na sweterkach, na bluzkach. Są to długie, szerokie spodnie marki Ralph Lauren i co najlepsze są to jedwabne spodnie, więc po prostu mega znalezisko. Jest to raczej rzecz do noszenia w ciepłe miesiące latem, ewentualnie wiosną, czy też wczesną jesienią, bo są naprawdę cieniutkie i mają taki mega letni charakter, więc tak do noszenia najlepiej do jakichś takich tank topów, do, ewentualnie do kapelusza, wtedy się tworzy taki mega letni, fajny look, chociaż bardzo fajnie prezentuje się także z takimi um, sweterkami wełnianymi, takimi dzianinowymi, gdy są nawet opadające lekko na ramię. Zresztą kiedyś nawet pokazywałam takie zdjęcie na moim Instagramie i bardzo fajnie to się prezentowało właśnie w takim, w takim połączeniu z, z takim bardziej e, mięsistym, wełnianym sweterkiem. I na koniec tak naprawdę taki znalezisko absolutnie bonusowe, bo nie jest to nic dla mnie, ale są to właśnie buciki dziecięce Moschino. Ja już je znalazłam, powiem Wam, chyba siedem lat temu w second handzie. Zapłaciłam wtedy za nie coś około dwudziestu pięciu złotych czy dwadzieścia, już nawet nie pamiętam. O, jest nawet jakaś resztka ceny, dwadzieścia złotych za nie zapłaciłam. I tak sobie pomyślałam, a może kiedyś w przyszłości przyda się e, <laughs> kiedyś takie znalezisko, i a teraz jak znalazł, piękne buciczki zawsze robiły furorę, gdy je pokazywałam gdzieś na Instagramie czy na moim blogu. Dostawałam nawet dziesiątki pytań od e, mam, czy nie chciałabym ich sprzedać, ale nie chciałam i teraz właśnie będą czekać może w przyszłym roku, czy też za dwa lata na mojego syneczka.
I w ten sposób prezentują się moje znaleziska, powiedzmy, z wielką metką. E, możliwe, że za jakiś czas znowu coś trafi do tego grona. E, wtedy z chęcią ponownie nakręcę filmik z aktualizacją. E, a póki co zapraszam na kolejny odcinek, który pojawi się tutaj niebawem i będzie dotyczył e, drugiej grupy, czyli znalezisk może z mniej oszałamiającą metką, ale będą to rzeczy, które naprawdę bardzo lubię i o których bardzo chciałabym Wam powiedzieć.